Was, witam Was w pierwszym odcinku Transformice. Dzisiaj będziemy tylko sobie słuchać muzyki. No ja ty... <laughs> Ale to suwas! <laughs> Jezu, dobra. To jestem ja. Wiecie, to jest Tymek, a to jest Nikola. Tymek! To jest Tymek! Nikola, pokaż się! Powiedz coś, Nikola. Proszę bardzo, to jest Tymek, a to Nikola. <laughs> Ale zasuwasz ty, no na serio. Dobra. Proszę bardzo, jest pierwsz, pierwsza czterdzieści. Tak, niestety, nam się nie chce spać i nie mamy co robić. Jezu. Dobra. Dobra. Y, to może dzisiaj będziemy zbierali serki. Co wy na to? Halo? Dobra, ja idę na rom. Oprowadzę wszystkich. Czekajcie, bo nie mogę napisać. Dobra, to ja zrobię y, pauzę i spotkamy się na innym romie. Dobra, jesteśmy już na innym romie. Tylko jedna osoba jest. Niestety. Nie wiem, dlaczego jest tylko jedna osoba, ale szkoda. O, teraz jest pięć! No bo dołączyła do nas Nicole. Nikola, Tymek i jakiś tam jeszcze inny.
Mogę być gwałcicielem?
Ale go nie znam. Co?
Mogę być gwałcicielem? Nie.
Nie.
To będę pies.
O, Nikola jest dzidziusiem.
Wow.
Hał. No nie, no znowu będziesz gwałcił. <laughs> Akurat Tymek wczoraj yy, na tym romie gwałcił wszystkich. Potem, potem podawał swój numer telefonu, żeby ktoś do niego zadzwonił, bo się nudzi. I musieliśmy siadł i dawać kości, a mu potem się odbijało i musiał, będę gwałcił wszystkich albo będę zjadał. No i to jest cały on. Proszę bardzo, to jest prawda. No co, to jest prawda. Czekajcie. To jest prawda. Akurat.
Jesteś pieskiem? To chętnie pogonisz za pan.
Ej, ten, to Transformice będzie się nazywało, yy, na YouTubie będzie się nazywało Impreza w Transformice.
Ej,
Całka oddawać przez smak.
Tymek, jesteś pieskiem? To pewnie poprosisz pani.
Tak. Ej, daję, daję, daję dwieście kości.
Okej.
I no i zrób to, i zrób to, i zrób to. Napisz to, napisz to. Napisz to. Na to, na to czekamy, no napisz to, na to czekamy. <laughs> No i proszę bardzo, znowu mu się odbija. Ale napisz, napisz. Napisz. Uwaga. A Bóg gwałci. <laughs> Najgorsza minka.
Ej.
Dobra. Ej, idź gwałć Nikolę. Idź gwałć Nikolę.
Okej, mam kolor.
Idź gwałć Nikolę. <laughs> Gwałć Nikolę.
O! A to tak się robi. To tak się robi. <laughs>
Chodźcie, zrobię screena.
Okej, idę!
Chodźcie tutaj, będzie fajnie.
Otusia. Nie, bo będzie na mnie.
Ale nie tak, <laughs> nie dzióbkiem, ona jest w środku. Ej, no to dziwnie wygląda, co nie? Jakby, jakby chciał y, tego, serduszko wysłać.
<laughs>
Nie, no tak to wygląda, tak to wygląda, na serio.
Nie to zrobić jak chcę.
Nie, spadaj!
To mówię.
<laughs> On mi daje buziaczki, pomóżcie mi. <laughs> No teraz mnie gwałci! Nikola! <laughs> Pomóż! <laughs> To jest on. Nagrywam cię. To jest Nikola. Idź gwałć Nikolę. Mafineczkę, mafineczkę gwałć, mafineczkę, raz, dwa.
Okej.
O, idę do tyłu, widzicie? Zobaczcie. O, Nikola. Możecie sobie zrobić screena Nikoli.
Ej, robimy ten filmik dziewięć minut.
Mi.
Ej, chodźcie do mnie, robię screena.
Okej, już.
O, fajerwerk.
Dobra. Możecie sobie zrobić screen.
No nie, no tańcz ładnie. Ale nie aż tak.
Ale nie no, brzydko to wygląda, mówię prawdę.
O, serduszka.
Mm.
Dobra. Zrobię pauzę i...
Chodźcie, no chodźcie na tutaj.
Dobra, to zobaczymy się po pauzie. Okej. Dobra, może do nas dołączy nowa osoba.
Chyba tylko właśnie.
Albo nie, je jeżeli będzie mogła, to dołączy, na, no może na sto procent, albo nie. Dobra.
Czekajcie, ja jeszcze zrobię jedno.
O, ale fajnie.
Dobra. To nie wiem, że muszę...
Uwaga, uwaga, uwaga. Tymek, Tymek. Chodź na chwilę, chodź na chwilę. Chodź tu. Uwaga. Dobra, była gwałcąca owca. <laughs>
To została.
Dobra, zaraz wam pokażę mały trik mój. Zobaczycie, może o tym nawet nie wiedzieliście, ale ty, Tymek, spadaj!
Ej, no teraz to jest cicho.
Okej, patrzcie. Ale zabierz tą piłkę. Dobra, spinamy się.
O, też tak kupię, patrz.
Wie, oj, sorry. Dobra, yy...
Zobaczyć nie będę. Ej, żenię się z bałwanem.
<laughs> Brawo. Uwaga, uwaga ludzie. Ślub jest na typy my.
Patrzcie na naszą rozmowę z kolbami.
Ślub jest na typy rom osiemset jeden. Musicie szybko przyjść. Ślub Nikoli z bałwanem. Dobra. Nie mogę... Yy, dopiero wam pokażę, jak ja wejdę. O, Tymek już spada. Weszedł tam. Jest teraz... O. Dobra, yy, zrobię na chwilę pauzę znowu. To na, chyba czwartą albo trzecią. I się spotkamy tam na górze. Przepraszam was bardzo, ale nie udało mi się tam wejść. I dobra. Idziemy zaraz na ślub Nikoli z bałwanem. Ale uwaga. Wow! Wysadziło mnie.
Czekaj, to moje bałwan.
O, jestem już.
Daj mi.
A, w razie czego Transformicę mam pobrany. Nie jestem na necie, pobrany mam.
Ej, siedzimy tutaj z bałwanem. Patrz, to mój mąż.
Dobra.
To mój mąż.
Patrzcie, oto dobrana para. Bardzo ładna. Teraz moja kolej z bałwankiem. Muszę zrobić sobie screena.
Nie, mąż.
Muszę zrobić sobie screena.
Moja kupa. Nie, mój bałwan.
Ty poczekaj, robię sobie screen.
Mój bałwan!
Screena sobie robię, spadaj.
Won ode niego. Mój bałwanek!
Zbał...
Mmm.
Ej, no weźcie na chwilkę, odejdźcie.
Okej.
Chcę zrobić screena na YouTube. To będzie... Chcę zrobić screena na YouTube. Chcecie być na YouTubie czy nie?
Okej.
Chcecie być na YouTubie czy nie?
Ale ja zaraz pójdę.
Nie, idę sobie ulepić nogę.
Aby sobie zrobię screena, bo...
Ja muszę załatwić tę listę, to dostanę dużo więcej wołowiny.
Okej. Mm, zrobiłam sobie screena z bałwankiem. Tak? Zrobię tak. I dobra.
Sobie, sobie teraz.
Dobra. Co będziemy teraz... O.
Właśnie to ten zawsze.
Masz.
Mm.
Dobra, ja... Ja sobie będę patrzeć.
Zasłaniasz mi zdjęcie.
A, dobra. Poczekajcie, odejdziemy na chwilę. Już? Dobra.
Jestem Minką
Już?
Już teraz wszystkie wyrwie.
Jej, bałwanek. Ste- nazwę go Stefan.
Nie, on się nazywa Alukaj.
Dobra, nazwę cię Aulukan. <laughs> Alukaj. Jej.
Ej, to nie... Ej, to nie z tobą stoi pod jagiołą.
Ach, nie wiem. Ale dobra. Yy, co będziemy dzisiaj robić, powiecie?
Nie wiem. Dupy sobie.
Ja dostałem od Pasa bardzo
Poczekajcie, podgłoszę, to będziecie chyba bardziej słyszeli.
A czuję.
Ej, weźcie sobie bardziej mikrofon bliżej, bo was nie słychać.
Okej.
O, okej.
Okay. Pięć!
Tak. O, kolejny bałwanek!
Słychać, am nam nam.
O właśnie.
Napad bałwanów.
Mam taki
Jeżeli będzie... Zrobię tak... Zrobię, żeby nie było dużo. Jeżeli będzie dziesięć wyświetleń, nie robię tak dużo, to wtedy będzie... To wtedy będzie teledysk. Wtedy będzie teledysk.
O, z nami, z tymlewem i Nicole L P S.
Dobra. Okej. Co?
O, o, a!
Dobra, jest sześć myszek, no y, minus dwie. To jest cztery.
On, on się wyał.
On mnie gwałci!
Czekaj, on jest, on
<laughs> Widzicie wy to?
uciekał w, w miejsce tam, gdzie
Idę w miejsce publiczne.
Okej.
No spadaj ode mnie, kuźwa.
Nikola, pomóż.
Nie pomogę.
Jeszcze dwie minuty i będzie koniec. No nie wiem, co my tutaj <laughs> robiliśmy, czy tylko gadamy. Ale pierwsza informacja. dziesięć wyświetleń równa się te, pierwszy teledysk z Transformice. Yy, druga informacja. Yy, nie wiem, jaka jest druga <laughs> informacja. Ale na pewno druga informacja co tydzień, yy, może no nawet co pięć dni, będzie kolejny odcinek. Ale tam będzie na przykład pora, pora, porada, co najlepiej robić. No i przestań mnie gwałcić w końcu.
E, jeszcze tam, gdzie mnie ten lew znajdzie.
Ja idę się włożyć. <laughs> Będzie ekstra screen.
Też to zrobię.
Okej, mam screena. Mam screena.
Zrobię sobie screena w trawie.
I zobaczymy na chwilę jego profil. O, ale ty masz, ty masz tę dziewczynę. To jak się ona dowie, to dopiero będziesz miał przesrane. Dobra, została minuta i trzydzieści trzy sekundy. Uwaga.
A u mnie jest. U mnie będzie ten. U mnie jest.
Nikola, chodź tutaj, coś zobaczysz.
Nie, jeszcze.
No szybko!
Nie, u...
Nikola!
Nie, ukrywam się przed tym.
<laughs>
A to
Ej, znajdź mnie. Jestem pochowana.
Proszę bardzo. O, piłeczka.
Piłeczka dupę.
Gdzie jesteś? Oj, myszka.
No chodźcie.
<laughs> Ale gdzie jesteś?
No znajdźcie mnie, ty.
Tymon mnie gwałci, Tymon mnie gwałci. Oni, widzimy cię! <laughs> Czekaj, idę do ciebie, idę.
No nie.
Nikola jest tam, na dole. Tu.
Ten Nikolę gwałci.
W trawie. To chodź, to chodź. O, jest. Idź gwałć ją, gwałć. Idź, gwałć Nikolę piesku.
O, jak?
O. Ja też dednę. Okej.
No ja
No jest tam, ucieka, ucieka. Możecie zrobić screena. Dobra, to będziemy kończyć. Do następnego odcinka.
Nie, słuchajcie, ja...
Nara. Nara.
U mnie jeszcze live się nie kończy.
Ale...
Live'y nie są Takie krótkie, a...
No wiem, ale trzeba już. Nie no, miał być live, ale nikt się nie umie prze... No kurczę! Ale nikt się nie umie akurat przywitać, że siema, siema, witam, heja.
Gdzie to moja
To ja, ciąg... ja ciągle to mówiłam, to wy milczycie. <laughs> Dobra, to na pewno za pięć dni będzie kolejny. Ale tym razem będzie dłuższy i na sto procent się przewitają. Dobra, to nara, do następnego.